I za barierkę. Trochę inaczej to miało wyglądać, ale cóż. Było. Minęło, dobra.
Aby niezauważenie wejść do leżącej przed tobą szklarni, musisz znaleźć przebranie. Nosisz przebranie ogrodnika.
No.
Możesz przebywać w nim na terenie szklarni. Pamiętaj, że oszukaj ogrodnika.
No idę przecież. Wlazłem do tej szklarni?
Strażnicy przed tobą nie nabiorą podejrzeń, ale musisz uważać na innych ogrodników.
Dobra.
Przykro mi, kolego, zmieniły się zasady. Nie wolno tu wchodzić, jeśli nie jest...
Pozbądźmy się ich.
Wspaniale. Fantastycznie.
Chcecie po cichu, czy mam ich zabijać od razu?
Strażnicy załatwieni. Zyskujesz dzięki temu nieco instynktu.
Nie ma... Ręce do góry.
Przejrzano twoje przebranie, przeciwnicy.
No dobra.
Trzymaj ręce za głową, na kolana!
Zabawmy się trochę, bo tak po cichu, po cichu to zabijanie to już nie w moim stylu. Śpi. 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 Kurwa.
Bieganie pozwala na szybką zmianę pozycji.
Nie stracicie więcej. Nie ma to jak imprezować. Gdzie on kurwa jest? A tu jesteś.
Nosisz broń w widocznym miejscu. Schowaj ją, by uniknąć podejrzeń. Ogrodnicy przed tobą nabiorą podejrzeń, a masz za mało instynktu, by ich oszukać. Poszukaj innej drogi.
Innej drogi? Ja już wyczyściłem ich. Nie muszę nic szukać.
Przedostałem się przez kompleks. Wchodzę do rezydencji.
Dobra.
Zbliżam się do celu.
Chodźmy do tej rezydencji.
Dobrze. Dostań się do rezydencji i zabij Dianę Burnwood. Zaś Wiktorię przywieź do nas. Całą i zdrową. Jest bardzo ważna dla mnie i agencji.
Dobra, miłego lotu życzę.
Udało ci się. Jesteś teraz w posiadłości. Twoje obecne przebranie wyda się podejrzane strażnikom posiadłości. Znajdź nowe przebranie albo poruszaj się niezauważenie.
Wolę przebranie, bo mogę ich zabijać.
Przebranie strażnika posiadłości daje ci pełen dostęp do jej wnętrza. Pamiętaj, że inni strażnicy posiadłości przejrzą twoje przebranie, jeśli podejdziesz za blisko.
Żegnam.
Trzymaj więc odpowiedni dystans.
Odpowiedni dystans. Dobra. Chociaż i tak to, szczerze mówiąc, komputer. Dobra. Ja już przebranie mam.
W trakcie gry znajdziesz dowody. Zabieranie dowodów, gdy przejdziesz przez te drzwi, zostanie uruchomiony system oceniający.
Dobra.
Będzie monitorować twój styl gry i nagradzać cię za postępy.
No, może się w końcu zamknie.
Możesz go zobaczyć w lewym górnym rogu. Oczywiście to, jak wykonasz swoje zadanie, jak zwykle zależy tylko od ciebie. Powodzenia! Używaj instynktu, by odnajdywać interesujące obiekty.
No tak, tylko ten instynkt na razie mam mniejszy. Jest tylko jeden?
Strażnik posiadłości coś podejrzewa. Użyj instynktu, by go oszukać, a potem odejdź.
Słyszał coś? Chciałem go zabić nożem. Ale jakoś nie wyszło. Nie wiem czemu.
Ciało zostało ukryte. W schowku znajduje się miejsce na jeszcze jedno ciało. Możesz je tam ukryć.
Wolę tasaka. Teraz na górę.
Jest na górze pod prysznicem i nie dużo zdjęć. Dziewczyna jest w swoim pokoju i na razie tam zostanie. Jeśli któryś z was nie wie, jak to zazwyczaj wygląda, informuję, że osobiście wyznaczę osobę do ochrony bezpośredniej dla każdej klientki. Zmiany co 6 godzin. Nie będziecie, powtarzam, nie będziecie pod żadnym pozorem podczas
Minus coś tam. No i co z tego? Do pudła. Ja ich tam po cichu załatwię. Żeby było ciekawie. Kąpać się nie mogę. Chamy. Kibel, ale czyste, nie? Dobra, idziemy.
Dziewczyną? Niewiele. Grzeczna jest, ale trochę introwertyczna.
A, w dupie, wiem, co zrobię.
Po prostu, wiesz, siedzi i gapi się w przestrzeń. Jesteś tu jak na talerzu. Wszystko w porządku? Dobrze.
Nie widział nic. No tu jest jeden. To się pięknie nazywa, zabić. Widzicie, jak mu mordę rozszarpałem? Pięknie.
Schowek jest teraz pełen.
Tak się nazywa zabić.
Nie ma już w nim miejsca na ukrycie dodatkowych ciał.
Co to za lekkie gówno?
Szpik, miałeś zdechnąć, kurwa, nie po to ci dałem te żarcie, ale dobra. Posprzątajmy tutaj.
Nosisz przebranie kucharza. Możesz poruszać się po całym parterze posiadłości. Nikt w budynku nie przejrzy tego przebrania, ale uważaj, by nie nosić broni w widocznym miejscu.
No.
Wzbudzi to podejrzenia.
Tak wiem. Chociaż mam to gdzieś. Dobra. Pójdziesz po tę kawę?
Wstawaj, to nie była prośba!
Pasi? Chcę ich wyrżnąć tak mniej więcej po cichu, ale się chyba... Dałoby się, gdybym... Wiem, co zrobię. On tu musi podejść.
To pieniądze, żaluzje mają być zawsze zamknięte.
Szybciej, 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 szybciej.
Nie zauważyłem wcześniej.
Idź na górę. Nie będę ci cały. Jak to kucharz.
Jeśli twój wynik jest wystarczająco wysoki, odblokujesz technikę zabójcy. Zajrzyj do notatnika, by sprawdzić swój wynik
Dobra.
Jak
i co odblokujesz jako następne.
Chrzanić to. Jedziemy dalej. No to chyba już dwójka została. Trójka. Trzy osoby, serio. To może tak po cichu ich załatwimy.
Utrudniasz...
Brutus. Brutus? Serio? Dobranoc. Ja ich to nie będę sprzątał, nie ma sensu. Dobra. Mamy wszystko, co chciałem. Pyk.
Cel jest blisko. Dobra robota, 47. Pamiętaj, Diana sama się o to prosiła.
Dobra.
Zdradziła nas, agencję, kodeks, wszystko, co dla nas ważne.
Teraz będzie, patrzcie, będzie zajebista laska.
Jest zbyt niebezpieczna, by mogła żyć.
Szkoda, że ją zabiję. Jeszcze pod prysznicem. Kobieta. Ja się zamykam teraz.
Kaszku, powiej sobie od razu.
Dobra ci.
Od razu weź mokro. Żeby mokro sobie. Bo chyba ci przeciąć.
47!
Powinienem cię zabić. Czemu to zrobiłaś?
47!
Wszyscy mamy jakieś granice, nawet ty, 47. Kiedyś mieliśmy honor.
Diano, ja...
Nie. Musiałam zabrać ją od lekarza. Wiedziałam, że zrozumiesz.
Kurwa. Coś jest nie tak.
Wiesz,
<laughs>
Nie przeżyjesz długo.
Proszę, nie mam czasu.
Nadal masz szansę.